Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy środę, dwudziesty czwarty dzień wiosny. No i oczywiście królowa sosu powtórka. Sałatka z rzodkiewki to już znamy, ale oczywiście wiecie jak to ja, ja muszę wszystko <laughs> sprawdzać. I jutro cały dzień będzie padać, o proszę. To byłby dobry moment na upgrade konewki, ale oczywiście nie mamy jeszcze surowców. Dzisiaj tak. Dzisiaj, słuchajcie, jest e, festiwal kwiatów i myślałam, że kupimy sobie e, nasze kurki w końcu, ale niestety nie kupimy, bo przecież nie przejdziemy do marni, bo nie da się. No, także e, hmm. Na kurki jeszcze sobie troszkę poczekamy, ale jak już będą, to już będą, także mam nadzieję, że w kolejnym odcinku uda się nam kupić w końcu kury. Um, no i tak. Dzisiaj sobie pójdziemy na ten taniec kwiatów, najpóźniej jak się da. Tu widzę, że zobaczcie, już mamy gotowe, e, żywicę dębową mamy gotową. Także słuchajcie, ja się bardzo cieszę, bo ona się nam przyda tutaj do różnych wyrobów i wiecie co? Ja ją na razie dam sobie może tutaj do kwiatów. Nie wiem czemu, <laughs> ale niech tak będzie. Nasze sztabki sobie odłożymy oczywiście tutaj. Może jeszcze przetopimy sobie jedną sztabkę żelaza, bo mamy surowców i czemu nie? <laughs> I tak, potrzebujemy wziąć kosę, która jest tutaj, bo wyrósł nam ryż. Ja ten ryż chciałabym zebrać. Dziękuję bardzo. Także tak, sprzedamy sobie, słuchajcie, to, co nam tutaj wyrosło. Ziemniaka normalnego zostawimy i może pasternaka sobie jednego zostawimy. Wiecie, ja, ja lubię strasznie chomikować i to nie jest dobre, bo e, grając, powiem wam, grając kiedyś um, na save'ie jako... Szłam po prostu jako Georgia, um, żeby zdobyć osiągnięcie i nie chomikowałam nic. Totalnie wszystko sprzedawałam, bo miałam, wiecie, gdzieś wszystkie relacje, wszystkie zadania tak naprawdę. To powiem wam, zarobiłam tyle pieniędzy, że to głowa mała. No zobaczcie, no to kalafiory dwa tysiące są warte. Ziemniaki tysiąc, to czterysta, truskawki tysiąc trzysta. No naprawdę, to, to są dość duże wartości, a ja to wszystko chomikuję. No ale tak już mam, ja słuchajcie, wolę się w tej grze tutaj <laughs> zabezpieczać, że tak powiem. Gdzie moja konewka? Halo? Gdzie jest moja konewka? Czy ja znowu jestem ślepa? Tu jest moja konewka. Ach, powiem wam. Noszę okulary, a i tak jestem ślepa, wiecie? <laughs> No i jak tu żyć? Jak tu żyć?
Dzisiaj na pewno pójdziemy sobie też do Clinta, chociaż nie wiem, czy Clint będzie otwarty, bo oczywiście jest dzień festiwalu, więc zgaduję, że nie będzie otwarty, ale nie zaszkodzi nam spróbować się przejść. Nic nie stracimy, to i tak w sumie nie jest aż tak daleko. Także zaraz jak sobie to tutaj wszystko podlejemy, to pójdziemy. Bo mówię, do Marni nawet nie ma co iść. Ja chyba mówiłam w poprzednim odcinku, że e, kupimy sobie kury, no ale nie kupimy sobie kur, bo oczywiście zapomniałam, że jest taniec kwiatów. No, ale tak już bywa. Tu mi wyskoczyła przed chwilą, że taniec kwiatów już się zaczął. Ale my, słuchajcie, pójdziemy sobie na niego koło pierwszej może, żeby się nie spóźnić. A nie chcę też tracić nie wiadomo ile z dnia, szczególnie, że teraz, wiecie, nagrywam po jednym dniu na odcinek, także nie chcę, żeby ten odcinek trwał, nie wiem, osiem minut, nie? E, no, e, konewkę możemy sobie zostawić w sumie tutaj. Muszę <laughs> pamiętać, że ona jest tutaj, bo słuchajcie, jak znowu zapomnę. Ale udajemy się do Clinta. Jeśli będzie zamknięty, to po prostu przejdziemy się po okolicy, zobaczymy, czy coś ze zbieractwa będzie. O, widzę, że mamy scenkę, więc w sumie, więc w sumie okej. Andy, jak już mówiłam, nie możesz ignorować... Ale czego? Nie, ty mnie posłuchaj, co to ma znaczyć? Nie mów mi, że jestem winien więcej. Dobrze sobie radzę z farmą Fair, Fairhaven, nie opowiadaj mi tych złych wieści. To jest poza moimi rękami. Rząd Ferngill dostosowuje. Uuu, jaki zły. Nie chcę tego słuchać, to mnie zrujnuje, słyszysz? O, wszyscy zobaczcie, jacy zdziwieni. <laughs> Myślałem, że ta dolina wspiera lokalnych farmerów. Uuu. Burmistrzyni Grempel... Grempel. <laughs> Boże, mój język dzisiaj. Grempleton. Tak bym to przeczytała. Grempleton, tak? Też nie jest z tego zadowolona. Nie próbuje w żaden sposób. Nie, odpowiedź brzmi nie, Louis. Ledwo stać mnie na nasiona do nowych zbiorów. Nie stać mnie na to w ogóle. O matko, jaka awantura. Wszyscy się tutaj zbiegają, <laughs> zobaczcie. Andy, wszystko będzie dobrze. Zamierzam przekierować fundusze z fest. Nie potrzebuję niczyjej pomocy. Nie przyjmuję jałmużny. Coś wymyślę. Andy. Ta rozmowa jest skończona. Odchodzę. Uch, jaki stanowczy.
Mhm, to było takie chyba skinięcie czapką. No cóż. No cóż, bywa i tak. Witaj, Aga, słyszałaś to wszystko, prawda? No, nie dało się nie słyszeć. Rząd Ferngill wprowadza nowe regulacje. Nie sądzę, aby rozumieli negatywny wpływ, jaki ma to na małe społeczności, takie jak ta. Próbowałem negocjować, ale nie chcieli mnie słuchać. Wiem, że Andy ma problemy finansowe i nie wiedzie się mu najlepiej. Bądź spokojna, Aga. Kendra i ja przygotowujemy rozbudowaną propozycję. Puh, kto to Kendra? Możesz zrobić mi przysługę i sprawdzić, co u Andy'ego? E, hmm, sprawdzę, co z nim, no. Dzięki, Aga, bardzo to doceniam. Zbieram się zaraz za ten projekt. Zabieram się teraz za ten projekt. Życzę miłego dnia. Dzięki. Wzajemnie. <laughs> E, dobra, ale my tutaj szliśmy do Clinta, prawda? Więc udajmy się do Clinta. Sprawdzimy sobie przy okazji śmietniki, bo czemu by nie? O, śmieci w śmietniku, ale ja tych śmieci <laughs> nie chcę, więc w sumie dobrze, że mi ich nie przyciągnęło. Dobrze, że przynajmniej jak jest taniec kwiatów, to możemy wejść do miasta, ale mówię... E, nie wydaje mi się, żebym mogła... No właśnie, no właśnie, zamknięte. No niestety. No, to tutaj mamy płytę C D. No, płyta się akurat przyda, na coś się kiedyś przerobi. Czy my mamy wędkę? Mamy wędkę ze sobą, to może zarzucimy sobie tutaj, nie wiem, na dwie, trzy ryby i udamy się do, do tego, słuchajcie, na taniec kwiatów. W takim tempie, słuchajcie, to ja nie wiem, czy ja złowię jakieś ryby. <laughs> Ja już chcę tą lepszą wędkę, słuchajcie. Ja y, zrobię tak, jutro kupujemy kury i ja jutro kupuję lepszą wędkę, bo ja już mam tego dosyć, naprawdę. I kupię z dwie kury. Myślę, że wystarczy. I kupię oczywiście sobie wędkę. I spróbujemy jakoś to rozegrać. Tak, złowiłam jedną rybę, okulary i glona, więc y, dziękuję bardzo. Idziemy na taniec kwiatów, bo ja nie mam zamiaru tracić więcej czasu, a i tak jest już dwunasta trzydzieści. O, ale możemy sobie sprawdzić te śmietniki. Ale na tobie mi akurat nie zależy, więc wywalone, co ty tam sobie o mnie myślisz.
Właśnie, a czy my coś ciekawego możemy tutaj kupić? Chyba tylko przepis na tego stracha, ale on chyba aż dwa tysiące kosztuje, nie? A nie, strach. E, dwa i pół tysiąca. E, no nie, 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 może za rok. <laughs> Nie, wiecie co, nie ma tu nic ciekawego za bardzo. Z kim my mamy w ogóle jakieś najlepsze relacje? Shane i Hayley, ale wiecie co, my z nimi nie zatańczymy, bo chyba trzeba mieć trzy serca. Nie wiem, możemy się zapytać Shane'a. Ale wątpię, żeby się zgodził. Nie, no właśnie, no właśnie. Zapytajmy się też Hayley, chociaż już wiemy, że ona się na pewno nie zgodzi. Właśnie wydaje mi się, że trzeba mieć e, trzy serca. Fuj, nie. Aha, że fuj aż, okej. E, hmm, dzięki. E, znalazłam trochę porów podczas naszego spaceru tutaj. To jest coś... To coś jest lepsze niż większość tutejszego jedzenia. Okej, czyli on też lubi pory. No widać, że z dziadkiem sobie rozmawia. Możemy do babci zagadać. W sumie no tak naprawdę nie mamy co tutaj um, więcej robić. Może zapytajmy Sofię, przepraszam, naprawdę nie tańczę. No nikt się tutaj nie zgodzi, naprawdę nikt się tutaj nie zgodzi na taniec. Tak to niestety bywa w tych pierwszych, um, w tych pierwszych festiwalach, także może po prostu zacznijmy i tyle. No, idziemy, słuchajcie, spać, jeszcze to sobie tutaj posegreguję. Te zmieszane nasiona to wiecie co, to ja już sobie to posadzę w lato, bo teraz wydaje mi się, że troszkę nie ma sensu. E, no, no i możemy iść spać. Także zobaczmy, ile zarobiliśmy, bo chyba tylko drzemik sprzedaliśmy, czy coś? A nie, jeszcze. E, słuchajcie, chyba urwało w środku. E, niestety powiem wam, urwało mi nagranie i całe szczęście urwało je dosłownie na samym końcu, więc e, dogram tak naprawdę tylko zakończenie. I co, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję. Zarobiliśmy sześć stówek. <laughs> Dziękuję wam bardzo za ten odcinek, mam nadzieję, że się wam podobało. E, muszę teraz wejść szybko sprawdzić, czy się zapisało, bo oczywiście wywaliło mnie też e, z gry i mam nadzieję, że się zapisało, bo jednak poszłam spać. No ale cóż, jeśli się nie zapisało, to e, będę musiała nagrać, będę musiała powtórzyć ten dzień. Już nagranie zostawię wam e, takie, jakie było i spróbuję po prostu przejść to jeszcze raz. Także co, moi drodzy, ja wam, ja wam dziękuję za, e, za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapeczka i, i subik, będzie mi bardzo miło. No i co? Tule was ciepło i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!